Noc w zoo. Zaciekawiła mnie ta animacja ze względu na małpiszona, który był w trailerze. Uznałam, że to był nosacz. Wiecie, nosacze z polskich memów, więc doszłam do wniosku, że ta małpa może być ciekawa i robić na złość postaciom tej fabule. Po wizycie w kinie okazało się, że małpa to jeden z tak naprawdę atutów filmu, ale przede wszystkim jest to świetny żart z tak zwanych horrorów. Wiecie, kicająca zgroza. I w ogóle najfajniejszymi potworami w animacji są te zwierzątka, które zazwyczaj są najmniej groźne, czyli króliczki i kanarki. Kanarki były genialne. Fajnymi postaciami w produkcji są wilczyca i puma. Wydawało mi się te postacie takie bardzo za bardzo z plasteliny, ale potem, kiedy część tych bohaterów stała się zombiakami, wszystko stało się jasne. Coś mi ta kreska, ten styl rysowania postaci, chociaż to w 3D było oczywiście, przypomina Garfielda i te inne animacje francuskie, belgijskie, komiksy. Po obejrzeniu tego filmu doszłam do wniosku, że fajnie byłoby zobaczyć na wielkim ekranie na przykład przygody Łebskiego Harry'ego, czyli te animacje francuskie, które kiedyś były na TVN-ie, na wielkim ekranie. Francuzi świetnie sobie radzą w parodiowaniu gatunków filmowych. I tutaj to było pokazane właśnie w tej produkcji. Mieliśmy dużo właśnie scen z horrorów, przerobionych oczywiście pod modłę zwierzaków, które były z tego zoo. Mieliśmy żarty z zombiakami bez głowy, z hybrydą zombiaków, z próbą oczywiście pokonania tego zła, ale najlepsze były króliczki i tych króliczków miejscami można było się przestraszyć. Naprawdę, to było świetne. Zwłaszcza pościg króliczka za wilczycą Grace. Kolejnym dobrym punktem tego filmu jest również świadomość, że ten film jest parodią gatunku. I na przykład Lemur, który był kinomaniakiem i próbował potem tłumaczyć bohaterom, jak to będzie się wszystko przedstawiało na ekranie. Wiecie, pierwszy, drugi, trzeci akt historii i na końcu musical. Czemu musical? No to musicie zobaczyć w kinie. Taką noc spędzić w zoo, to ja rozumiem. Bardzo mi się podobała ta produkcja. Najlepsze były zombiaki, zwłaszcza kanarki i króliczek. Scena z królikiem, kiedy traci oko, genialne. Scena z Hipciem, też fajna. Ten Hipcio też była ciekawa. Chociaż ja tam bym dała większe pole do popisu jeszcze nosaczowi, pawianowi, Feliksowi.